Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Nikt mnie nie uprzedzał, nie ostrzegał, jak będzie i nikt nie podał przyczyny. Nikt nie powiedział słowa, lecz w pędzie wystawiono mnie pod drzwi.
Tobie niczego nie doradzę, nie znajdę podpowiedzi. Mogę na drogę poklepać cię w ramię.
Popatrz do góry i leci. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Zdawało mi się, że miało być łatwiej, prościej i szybciej, zabawniej i ładniej.
Miałam wiedzieć, którą wybrać stronę. Mówili, skoczysz i nie utoniesz.
Będziesz wiedział, gdzie góra, gdzie dół. Poczujesz, jak równo dzielić na pół.
Od razu zrozumiesz, że lepszy
To niekoniecznie i nie zawsze ten silniejszy.
i że uciekać przed czymś
Oznacza dać, złapać się pierwszy.
A wszystko, co wiem do dzisiaj, że na początku i na końcu jest cisza.
Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Dzień dobry, szanowni Państwo, witam na polsko-ukraińskim programie Polska Fala. Мене звати Andrzej Końko і сьогодні запрошую ознайомитися із польським вереснем, тобто особами і подіями, які в ці дні важливі для польської історії та польської культури. Наприклад, чому на 1 вересня польські учні хоч і починають навчальний рік, але не дарують у цей день своїм вчителям квіти. Про видатного польського вченого епідеміолога зі Львова, який у часи Другої світової зробив проривне відкриття вакцини проти тифу, смертоносної хвороби, яка у ті часи була справжнім прокляттям і несла спустошення, не даючи шансів на одужання. А також, власне, і про сам початок війни, яка розпочалася на початку вересня 1939-го. Перші бомби Другої світової на світанку 1 вересня розірвалися також у Львові.
Але про все по черзі запрошую наступні півгодини провести з нами на польських кліматах.
Czasami nie mam tyle siły w sobie, by można jej było dodać tobie. I bywa, że mam miłości za mało, by jeszcze kogoś kochać się udało.
Czasami nie mam tyle siły w sobie, by można jej było dodać tobie. I bywa, że mam miłości za mało, by jeszcze kogoś kochać się udało. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste. Drogi proste, drogi proste.
Polska Fala.
1 września przy najstarszym budynku Równego, niegdyś wartowni dla służby hrabiów lubomirskich, odbyły się uroczystości. Organizatorem wystąpił Ukraińsko-Polski Sojusz Tomasza Padury. Właśnie z liderem tej polsko-ukraińskiej organizacji, pani Ewą Mańkowską, udało się nam porozmawiać o tej akcji i ambitnym projekcie zachowania pamiątki architektury, która by mogła zostać centrum integracyjnym dla wielu inicjatyw polsko-ukraińskich.
Właśnie zaprosiliśmy do występów naszych tutaj lokalnych piosenkarzy, artystów znanych przez mieszkańców miasta i oni tak przez 45 minut występowali koło tego budynku, zwracając uwagę mieszkańców miasta, przyciągając ich uwagę i to właśnie było celem tego koncertu, zwrócenie uwagi mieszkańców miasta na tę zabytkową budowlę, uświadomienie mieszkańcom miasta znaczenia tej budowli i obudzenie w Riwnianach takiej wrażliwości na piękno tego zabytku. No i oczywiście wzbudzenie takiego poczucia współodpowiedzialności za ten budynek.
Wartownia służby hrabiów Lubomirskich w Równem liczy ponad 200 lat i kiedyś stanowiła wejście kompleksu parkowo-pałacowego Lubomirskich. Niestety niedługo może się zawalić. Jeśli miastu nie uda się odzyskać budynku z rąk nieuczciwych dzierżawców, To najbliższy śnieg go unicestwi. W ramach zachowania tej pamiątki Równego niedawno odbyła się debata naukowa na temat najstarszego zabytkowego budynku w Równem, Kordegarda Lubomirskich, nowe perspektywy polsko-ukraińskiej współpracy. Odbyła się ona z udziałem ekspertów, naukowców, przedstawicieli lokalnej władzy i działaczy społecznych oraz Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej w Łucku.
To była konferencja naukowa, czy też okrągły stół, raczej taka, powiedzmy, oficjalna narada, można by powiedzieć, na temat przyszłości tego zabytku. I w tej konferencji, w tym okrągłym stole wzięli udział eksperci, naukowcy, przedstawiciele świata sztuki, głównie tutaj z Równego, którzy od dawna interesują się tematem Kordegardy Lubomirskich. To były osoby, które poświęciły swoje prace naukowe tej budowli, które poświęciły dużo czasu, również prawnicy to byli i osoby, które się tą sprawą zajmują od strony prawnej. I wszyscy oni wzięli udział wspólnie w tej konferencji i omówiliśmy właśnie przyszłość tego budynku i perspektywy, jakie on dla nas rodzi.
Historia tego właściwie najstarszego budynku w Równem jest dramatyczna. Stoi prawie w centrum miasta, więc w miejscu, na które jest dużo pretendentów, szczególnie w kołach biznesowych, budowniczych. Nie w ich interesach zachowanie tego budynku, ponieważ przeszkadza w powstaniu np. nowego centrum handlowego, biurowca czy nawet wielopiętrowego budynku mieszkalnego premium klasy. Dlatego teraz ciągną się spory sądowe za własność w tej części Równego.
Ten budynek to jest w tej chwili najstarszy zabytek architektury w mieście i o niego trwa w tej chwili, użyję tego słowa, wojna trwa o ten budynek, ponieważ jest on w rękach takich nieuczciwych dzierżawców, którzy pragną doprowadzić do tego, żeby ten budynek został już do końca zrujnowany, a władze miasta i władze obwodowej administracji wspólnymi siłami starają się skasować tę dzierżawę, no i odzyskać budynek. I jednym z środków było właśnie wpisanie tego budynku na listę zabytków miejscowej architektury. To się udało, niestety jednak dzierżawcy złożyli odwołanie do sądu apelacyjnego. Decyzja została podjęta na korzyść dzierżawców, no i w tej chwili walka trwa nadal.
Władze miasta i obwodu są po stronie aktywistów zainteresowanych w zachowaniu pamiątki. Inicjatywę tą popierają też architekci miejscowi oraz organizacje społeczne. Motorem jest właśnie organizacja polsko-ukraińska Sojusz Tomasza Padury.
No i mamy jeszcze w perspektywach trzecią część tego projektu, czyli narada przedstawicieli świata sztuki z Równego i wspólne budowanie takiej koncepcji na przeznaczenie tego budynku.
Osoby, które zajmują się tutaj teatrem, tańcem, architekturą, dziennikarze również zostaną zaproszeni, przedstawiciele nawet świata biznesu i w takim małym gronie wąskim będziemy dyskutować o tym, jak można byłoby kiedyś ewentualnie ten budynek wykorzystać.
Opowiada Ewa Mańkowska, lider Ukraińsko-Polskiego Sojuszu Tomasza Padury. Oprócz przywrócenia uwagi społecznej, jaką ma na celu sprowadzić akcja kulturalna 1 września, teraz wciąż trwa przygotowanie do stworzenia projektu renowacji tego budynku z XVII wieku.
Ten proces trwa i wydaje mi się, że on jeszcze troszeczkę niestety potrwa, ponieważ czekamy na właśnie decyzję sądu, na pozytywne dla nas wszystkich, dla mieszkańców miasta, w tym i Polaków tu mieszkających, na pozytywne decyzje sądu. Jeśli wszystkie formalności zostaną dokonane i budynek zostanie znowu odzyskany przez władze miasta, wtedy liczymy na to, że będziemy mogli uzyskać finanse na odrestaurowanie tego budynku i to są niemałe pieniądze, ale mamy wsparcie konsulatu generalnego w Łucku, który deklaruje, że wesprze projekt, pomysł na przykład stworzenia tam polsko-ukraińskiego centrum kulturalnego.
Ewo, jesteśmy po waszej stronie. Trzymam kciuki za pomyślną realizację tego ambitnego projektu. Razem z wami mam nadzieję, że w Równem, kiedyś miejscem licznych polsko-ukraińskich projektów społecznych, będzie właśnie budynek historyczny, że nasze miasto potrafi zachować tą pamiątkę i tak historia zmoże posłużyć lepszej przyszłości dla naszych polsko-ukraińskich relacji.
Rozbijamy bank. Chciał nam życie w ratach dać. Miasto Luna Park. Duże dzieci wpadną w szał. Wchodzi zmiana nocna. Chować się po kątach. Wszystko w drobny mak. Mówią, że nie wolno, a my z osiedla familią będziemy grać jak Galacticos. Chcemy zarobić gazylion, światem zakręcić i zniknąć. Znam tę okolicę jak własny cień, kiedy bloki lipiec zaczyna piec. W naszych żyłach buzuje krew Galactico.
Mówią, że to grzech, mówią, że nie wolno nam robić, co się chce, kiedy miasto idzie spać. Wchodzi zmiana nocna, chować się po kątach, wszystko w drobny mak. Mówią, że nie wolno, a my z osiedla familią będziemy grać jak Galacticos. Chcemy zarobić gazylion, światem zakręcić i zniknąć. Znam te okolice jak własny cień, kiedy bloki lipiec zaczyna piec. W naszych żyłach buzuje krew Galacticos, a my z osiedla familią. Znam te okolice jak własny cień, kiedy bloki lipiec zaczyna piec. W naszych żyłach buzuje krew Galacticos. Znam te okolice jak własny cień, kiedy bloki lipiec zaczyna piec. W naszych żyłach buzuje krew Galacticos. Znam te, kiedy, znam te, kiedy Galacticos.
Pigułka historii na Polskiej Fali.
Привіт всім! На польській хвилі маємо початок вересня. Для нас переважно це однозначно день знань і школи. Це зазвичай урочисті лінійки і квіти вчителям. До речі, у Польщі до школи 1 вересня квіти не несуть, не прийнято. Для поляків перший день осені – це день спомену трагічних подій. 1 вересня 1939 року гітлерівський рейх розпочав вторгнення на території Другої Речі Посполитої. Трохи більше ніж через 2 тижні добили поляків повномасштабним вторгненням Москви. Ударом зі сходу польські війська були деморалізовані і швидко спочатку інтерновані, а пізніше сотні тисяч поляків із території також Волині і цілої совєтської зони окупації вивозилися комуністами вантажними потягами на Сибір. На світанку 1 вересня о 4:45 ранку німецька армія розпочала план нападу на Польщу під кодовою назвою «Вайс» на фронті довжиною 1600 кілометрів. Особливою точкою опору у перший день війни стала військово-морська база на Вестерплатте, але того ж дня перші бомби впали також і на Львів. Першим був розбомблений залізничний вокзал, а невдовзі знаменита фабрика Бачевських. Менш ніж через 2 тижні, 12 вересня, німці досягли околиць Львова.
Запеклі вуличні бої тривали кілька днів. Після радянської агресії 17 вересня німці запропонували захисникам Львова, зокрема генералу Владиславу Лангнеру, здати місто. Німецькі емісари переконували поляків, що якщо вони здадуться, то Львів залишиться в Європі, а не в Азії, якщо місто захоплять совєти. Поляки відмовилися і пішли на умову і співпрацю з совєтськими військами. Закінчилося це все Катинню і десятками тисяч вивезених поляків на Сибір. 140 років тому, 2 вересня 1883 року, у Чехії народився Рудольф Вайгль. Його батьки були чеськими австрійцями. Він втратив батька у віці 5 років, тому його вихованням займався відчим Юзеф Тройнер, польський вчитель, який значною мірою замінив йому батька, з яким вся сім'я переїхала згодом до Галичини. Під час Першої світової війни Рудольфа Вайгля призвали до австро-угорської армії як паразитолога і прикріпили до мікробіологічної лабораторії. Ця лабораторія долучилася до боротьби з епідемією висипного тифу серед солдатів австрійської армії. Боротьба з цією хворобою стала справою всього життя Рудольфа Вайгля. Ще у 1918-му Вайгль створив вакцину, яка врятувала багато життів. Під час роботи він сам двічі перехворів на висипний тиф. Що цікаво, науковець випробовував вакцину перед тим, як колоти хворим, спочатку на собі. Під час німецької окупації Львова серед годувальників було багато видатних особистостей, таких як всесвітньо відомий математик і професор Львівської політехніки Стефан Банах, професор психології Ян Крейц, професор географії Євгеніуш Ромер, диригент Станіслав Скровачевський чи поет Збігнєв Герберт. За таку роботу вони мали право на посвідчення працівника інституту. Цей документ рятував від арешту не лише львівських професорів, а й активістів польського підпілля. Вакцину Вайгля також доставляли до партизанських загонів, які діяли в околицях Львова. Висипний тиф був повсякденним явищем у Варшавському гетто, куди співробітник інституту Вайгля Генрих Мосінг кілька разів приїжджав зі Львова. Офіційно брати зразки крові у хворих, насправді ж він доставляв до гетто вакцину. Одного разу навіть цілих 30 тисяч доз. У 2003 році інститут Яд Вашем у Єрусалимі присвоїв Рудольфу Вайглю звання праведника народів світу. Ще одна важлива у польській культурі особистість, пов'язана із початком вересня, це Вільгельміна Івановська. Перша польська професорка астрофізики, народилася 2 вересня 118 років тому. Її ще називають польською суперзіркою астрономії. Ця геніальна жінка присвятила своє життя академічній діяльності і науці, була співзасновницею університету Міколая Коперніка в Торуні. Мабуть, найбільшим у довгому списку її видатних досягнень було відкриття нової шкали вимірювання, яка довела, що Всесвіт вдвічі більший, ніж вважалося раніше. Ця польська науковиця буквально подвоїла його. 2 вересня припала і 112-та річниця від дня народження Чеслава Янчарського, уродженець села Грушвиця, відомий польський дитячий письменник, один із засновників і активний учасник міжвоєнної групи «Волинь». 2 вересня представники польсько-українського центру Томаша Оскара Сосновського відвідали могилу видатного польського дитячого автора, поклали квіти до символічного каменю, присвяченого митцю. До речі, цей камінь був встановлений до 100-річчя письменника з ініціативи за кошт місцевого краєзнавця і дослідника історії Волині Романа Стасюка. Найвідомішим героєм, створеним Чеславом Янчарським, є плюшевий ведмедик Ушатик. У 60-х на польському телебаченні вийшов про нього мультсеріал, і цей ведмедик став настільки ж популярним у Польщі тих часів, як Вінні-Пух чи наш Капітошка. І більше про це уже за кілька хвилин.
Hej, czy wczoraj czułeś, że ten płomień jakby zgasł? Hej, czy dzisiaj myślisz, że to powód, by się bać? Więc gdy zechcesz odejść, proszę nie zamykaj drzwi. Dźwięk przekręcanego klucza w nocy mi się śni. Lekko lecimy w przestworza nad łąką morza. Tu nie złamie nas już nic. Tu nie złamie nas już nic. To dziś pukamy do niebieskich bram. Otaczają nas anioły. On podaje dłoń, by znów się czuć jak w niebie. Od teraz już zielone gram i serce ci na dłoni dam. Mam się dobrze, bo dziś nie mam nic, tylko ciebie. Spójrz na zeszły rok, łzami błysnął wzrok. Słówka spadły jak płatki róż, płatki róż. Me zdjęcie w twym portfelu, płacz w pobliskim motelu. Hej, czy sentymenty mogą płatać figle nam? Lekko lecimy w przestworza nad łąką morza. Tu nie złamie nas już nic. Tu nie złamie nas już nic. To dziś pukamy do niebieskich bram. Otaczają Nas anioły. On podaje dłoń, by znów się czuć jak w niebie. Od teraz już zielone gram i serce ci na dłoni dam. Mam się dobrze, bo dziś nie mam nic, tylko ciebie. Czy ty też chcesz ze mną na dobre? Nawet gdy to nie będzie takie modne. Jedno wiem, ja będę tutaj, gdy ze mną on. Boję się, burzę za rogiem, ale nie, tego nigdy ci nie powiem. Jedno wiem, jesteś lekiem na całe zło. Czy ty też chcesz ze mną na dobre? Nawet gdy to nie będzie takie modne. Jedno wiem, ja będę tutaj, gdy ze mną on. Boję się, burzy za rogiem, ale nie, tego nigdy ci nie powiem. Jedno wiem, jesteś lekiem na całe zło. Czy ty też chcesz ze mną na dobre? Nawet gdy to nie będzie takie modne. Jedno wiem, ja będę tutaj, gdy ze mną on. Boję się, burzy za rogiem, ale nie, tego nigdy ci nie powiem. Jedno wiem, jesteś lekiem na całe zło.
Polska Fala. Dobrze, że jesteś z nami na Polskiej Fali. Polska Fala.
2 września przypada 112. rocznica urodzin wybitnego polskiego autora Czesława Janczarskiego. Pochodzący ze wsi Hruszwica, znany polski pisarz dziecięcy, jeden z założycieli i aktywny członek międzywojennej grupy Wołyń. 2 września przedstawiciele Centrum Polsko-Ukraińskiego imienia Tomasza Oskara Sosnowskiego odwiedzili grób wybitnego polskiego autora literatury dziecięcej. Dzisiaj jest z nami prezes Centrum Sosnowskiego, pan Jarosław Kowalczuk.
Uczciliśmy 112. rocznicę od dnia urodzenia Czesława Janczarskiego. My wyjechali z naszymi członkami naszego centrum, postawili kwiaty, zapalili znicze, no i przypomnieli, że ten pisarz, autor takiej międzywojennej grupy Wołyń, gdzie wchodziło takie wiele, wiele takich wybitnych pisarzy i poetów polskich, no i przypomnieli o tym wielkim pisarzu.
Uhonorowanie pamięci na małej ojczyźnie Janczarskiego nie jest ostatnią akcją w tym kierunku. Centrum Sosnowskiego występuje z inicjatywą wydania pierwszego tłumaczenia Czesława Janczarskiego na język ukraiński.
Teraz szukamy możliwości, ja myślę, będą jakieś napisane na granty i coś dostaniemy i mamy nadzieję w następnym roku Wyjdzie takie tłumaczenie i to będzie też jednym jeszcze takim dobrym naszym mostkiem pojednania naszych dwóch bratnich narodów.
Dla Równego i całego naszego regionu upamiętnienie takich osób jak Janczarski jest teraz mega ważne, mówią w Centrum Sosnowskiego. W Ukrainie wzrasta coraz bardziej interes do Polski, jej kultury i życia, więc takie osoby jak Czesław Janczarski, których działalność jest związana z kulturą polską, ale poprzez urodzenie są połączeni też z Ukrainą, są niby mostem do budowania dobrych relacji polsko-ukraińskich oraz większego zrozumienia swego udziału w kulturze jeden drugiego.
Ну, власне, саме зараз дійсно ми знаємо, що є така нагальна потреба пошанування і взагалі все, що пов'язано з польською культурою, з польськими діячами. І нам досить приємно, що великий такий знаний в Польщі дитячий автор є нашим земляком, який народився в Грушвіці. І оці особистості, зокрема Чеслав Янчарський, є таким містком поєднання наших двох братніх народів, і які в майбутньому нас будуть об'єднувати. І це дуже, дуже, дуже тішить.
Był z nami prezes Centrum Oświatowego Tomasza Oskara Sosnowskiego w Równem, pan Jarosław Kowalczuk. Życzymy pomyślności panu i całemu gronu sympatyków relacji polsko-ukraińskich. Czekamy również na misia Uszatka, który by mógł zacząć rozmawiać językiem ukraińskim, który był bardzo bliski dla jego twórcy, ponieważ Czesław Janczarski urodził się koło Równego w Gruszwicy, a w Równem zaczął pisać, tu uczęszczał do gimnazjum i zaczął kształtować się jako literator. Na tym kończymy nasz program. Życzę Państwu udanego tygodnia. Bądźmy dobrej myśli, pomagajmy sobie nawzajem, dbajmy o naszych żołnierzy ukraińskich, dzięki którym możemy żyć i dzięki którym zdobyło się nasze zwycięstwo wolnej i niezależnej Ukrainy.
Strach przed lataniem i głód doświadczeń. Wstyd przed mówieniem sobie nie wiem. Ogromna siła wyobrażeń. To nie przypadek, że jesteśmy razem. Już teraz wiem. Wszystko trwa, dopóki sam tego chcesz. Wszystko trwa, sam dobrze wiesz, że upadamy wtedy, gdy nasze życie przestaje być codziennym zdumieniem. Kolejna strona, mieć czy być. Czy Erich Fromm wiedział, jak żyć? W rzeczywistości ciągłej sprzedaży Gdzie być przestaje cokolwiek znaczyć. Już teraz wiem, wszystko trwa, dopóki sam tego chcesz. Wszystko trwa, sam dobrze wiesz, że upadamy wtedy, gdy nasze życie przestaje być codziennym zdumieniem. Już teraz wiem, wszystko trwa, dopóki sam tego chcesz. Wszystko trwa, sam dobrze wiesz, że upadamy wtedy, gdy nasze życie przestaje być codziennym zdumieniem. Już teraz wiem, już teraz wiem.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.